DGP Talk. Obiektywnie o biznesie. Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Pokojska, jestem dziennikarzem Dziennika Gazety Prawnej. Dziś porozmawiam z Krzysztofem Burnosem, prezesem Kancelarii Biegłych Rewidentów Burnos Audit i byłym prezesem Polskiej Izby Biegłych Rewidentów. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Dziś dość trudny temat, bo o współpracy biegłego rewidenta z badaną spółką. Często spółka, która ma obowiązek poddawania swojego sprawozdania badaniu przez biegłego rewidenta, traktuje to jako zło konieczne. Czego przy badaniu boją się pracownicy audytowanego podmiotu, a czego na przykład zarząd?
Sytuacja już zmienia się i to dosyć dynamicznie. Audyt już nie jest traktowany jako zło konieczne, ale jako konieczność wynikająca z potrzeby nadzorowania, skutecznego nadzorowania działalności zarządu. I rzeczywiście w relacjach między biegłym rewidentem a firmą badaną można powiedzieć, że mamy dwie grupy pracowników, z którymi biegły rewident się spotyka i którzy mogą mieć obawy co do działań audytowych, de facto kontrolnych biegłego rewidenta. Pracownicy szczebla poniżej zarządu boją się na pewno tego, że przychodzi biegły rewident, który zadaje pytania kontrolne i może zauważyć pewne nieprawidłowości w ich działaniu. W związku z tym mają obawy co do tego, w jaki sposób zarząd oceni te nieprawidłowości, jeżeli wystąpią. Natomiast jeżeli chodzi o zarząd, który musi rozliczyć się ze swojej działalności przed Radą Nadzorczą czy wspólnikami, również ma podobne obawy, ponieważ jest oceniany ze swojej działalności w ciągu roku.
Czy zdarza się, że właśnie jest niezrozumienie, na czym polega audyt?
Myślę, że tak, że w większości przypadków wciąż pokutuje rozumienie zadań biegłego rewidenta jako kogoś, kto weryfikuje działania księgowego. Spółki bardzo często zdziwione są, że biegły rewident rozmawia z dyrektorami do spraw sprzedaży, z magazynierami, z działami IT, nawet z radami nadzorczymi.
Pokażmy ten proces na przykładzie. Załóżmy, że po raz pierwszy bada pan sprawozdanie przykładowo spółki produkcyjnej i od czego jako audytor pan zaczyna?
Rozpoczynając badanie, przyjmując zlecenie, to co wiem o przedsiębiorstwie, to jest to, co wynika z poprzedniego sprawozdania finansowego, to co wynika z wiadomości internetowych. Więc pierwsza rzecz, jaka stoi po stronie biegłego rewidenta, jest zrozumienie biznesu. Zrozumienie biznesu, czym de facto firma zajmuje się i w jaki sposób podstawowe procesy biznesowe są zbudowane w firmie. Procesy biznesowe, czyli proces produkcyjny od zakupu surowca poprzez jego przetworzenie, przesunięcie do magazynu, wydanie odbiorcy, sprzedaż odbiorcy, ściągnięcie należności. Inny proces biznesowy istotny to sam księgowy, jak te operacje, które dzieją się w procesach biznesowych, są rejestrowane w systemach informacyjnych i przetwarzane, aby w konsekwencji trafić w sprawozdanie finansowe.
Jak wygląda zapoznawanie się z tymi informacjami?
Konieczne są spotkania z kluczowymi osobami, które są odpowiedzialne za procesy. W przypadku firmy produkcyjnej niezbędna jest tak zwana procedura inspekcyjna. Biegły rewident powinien pójść na halę produkcyjną, zobaczyć, jak wygląda proces produkcyjny, czy są maszyny, jak wygląda surowiec, gdzie jest składowany, bo to wszystko będzie miało później znaczenie we właściwych zadaniach audytowych, które mają na celu zweryfikowanie.
A jakiś przykład właśnie, dlaczego to jest takie ważne?
Dlaczego to jest takie ważne? W procesie produkcyjnym powstają odpady, odpady mogą być składowane w magazynach i biegły rewident oczekuje, że odpady będą zinwentaryzowane i wycenione inaczej niż wyroby gotowe, czy inaczej niż surowce nieprzetworzone. Rozmowa z dyrektorem czy z osobą odpowiedzialną za kontrolę jakości może dać mu wiedzę na temat wyjątkowego roku, w którym występuje dużo zwrotów towarów. W związku z tym biegły rewident oczekuje, że na stanach magazynu mogą znaleźć się towary niepełnowartościowe i te towary powinny być objęte odpisem aktualizującym.
Ważnym aspektem jest też kontrola, jak wygląda korygowanie faktur, prawda?
Korygowanie faktur również jest istotne. Tutaj mamy kwestię związaną z możliwymi nadużyciami uprawnień osób, które odpowiedzialne są za relacje z klientami. Sprzedaż co do zasady jest oparta na cennikach czy na zamówieniach podpisanych z klientem. Natomiast jeżeli chodzi o korekty sprzedaży związane z korektami cen, upustami, rabatami, te uprawnienia powinny być przyznane pracownikom wyższego szczebla, czy to dyrektorowi sprzedaży, czy nawet osobom spoza działu sprzedaży.
A jakie tutaj ryzyko właśnie w tym przypadku może się pojawić?
Ryzyko może wynikać z nadużycia wynikającego z dobrej relacji między sprzedawcą a klientem. Mogą pojawiać się upusty, nieuzasadnione rabaty. Często jest też tak, że dział sprzedaży jest wynagradzany, dodatkowo premiowany od dobrej sprzedaży. W związku z tym w przypadku słabego roku, słabego miesiąca mogą występować sytuacje, w której sprzedaż jest zawyżana po to, żeby w następnych okresach była skorygowana.
Dobrze, więc załóżmy, że już pan poznał tą spółkę. Jaki jest kolejny etap badania?
Rozumiem, że zakładamy, że już biegły rewident przeprowadził rozmowę z kluczowymi osobami, z odpowiedzialnymi za system informatyczny, za również rozliczenia podatkowe, bo to jest też istotne w dzisiejszym świecie, w dzisiejszej rzeczywistości gospodarczej. Trudno sobie wyobrazić, żeby spółka, przedsiębiorstwo nie identyfikowało ryzyka podatkowego jak istotnego ryzyka biznesowego, a w związku z tym nie zaprojektowało odpowiednich procesów związanych z wystawianiem faktur, z skompletowaniem dokumentów wysyłkowych, które uprawniają do zastosowania niższych stawek podatkowych, do identyfikowania nawet transakcji, które mogą być wymagane do raportowania jako potencjalne schematy podatkowe. W związku z tym, zakładając, że już wszystko wiemy, to biegły rewident na podstawie tej wiedzy dokonuje tak zwanego mapowania ryzyka na sprawozdanie finansowe. To oznacza, że identyfikuje te obszary w sprawozdaniu finansowym, które bada, które mogą być i są zagrożone istotnym zniekształceniem. Jeżeli istnieje, tak jak mówiłem wcześniej, duży przepływ zwrotu towarów od klientów, i z naszej perspektywy, z perspektywy badania sprawozdania finansowego, istnieje ryzyko takie, że pewna część zapasów nie będzie objęta odpisem aktualizującym. Podobnie, jeżeli uzyskamy informacje od kancelarii prawnych, z którymi firma współpracuje, bądź z radcami prawnymi, którzy pracują w firmie na temat trudnych klientów, możemy oczekiwać, że powinny pojawić się odpisy aktualizujące na należności nieściągalne bądź trudno ściągalne. W związku z tym na tym etapie biegły rewident w oparciu o wiedzę zdobytą dokonuje mapowania ryzyka i projektuje projektuje dalsze procedury audytowe, czyli już procedury polegające na sprawdzaniu konkretnych dokumentów nie tylko księgowych, ale też transakcyjnych, a więc umowy, dokumenty dostawy, uzgodnienia z klientami, nawet korespondencję.
I w tym momencie też musi się spotkać z pracownikami. Właśnie z jakimi pracownikami biegły rewident może chcieć się spotkać w takiej sytuacji?
Jeżeli mówimy przykładowo o należnościach, o strukturze należności, jeżeli biegły rewident w oparciu o raport wiekowania należności widzi, że są kontrahenci, którzy zalegają, to automatycznie osobą, z którą powinien porozmawiać, to nie będzie księgowy, nie będzie dyrektor finansowy, chociaż może być, ale raczej osoba odpowiedzialna za sprzedaż, bo to ona zna klienta, ona może przedstawić dokładniejsze informacje, a nawet korespondencję związaną z klientami, która może potwierdzać konieczność utworzenia odpisu aktualizacyjnego, bądź też nie. Również w kontekście tego przykładu biegły rewident powinien odnieść się do przyjętej przez firmę polityki rachunkowości w odniesieniu do odpisów aktualizujących i dokonać oceny, czy jest ona adekwatna rzeczywiście do biznesu, który on prowadzi, do portfela klientów i do sytuacji rynkowej.
Ale biegły rewident może też trafić na przykład do działu IT, chcieć porozmawiać z doradcami podatkowymi, czyli w ogóle zewnętrznymi, tak jakby usługodawcami związanymi z firmą, albo nawet z kancelarią prawną i w jakich przypadkach właśnie będzie chciał porozmawiać z tymi osobami.
System rachunkowości jest kluczowym systemem, który umożliwia sporządzenie sprawozdania finansowego. W związku z tym jest to system oparty na rozwiązaniach informatycznych, dlatego biegły rewident powinien zrozumieć strukturę tego systemu w organizacji. Bardzo często jest tak, że spółki dokonują pewnej redukcji, optymalizacji kosztów, outsourcując usługi IT na zewnątrz. I w firmie nikt nie jest w stanie udzielić informacji na temat tego, w jaki sposób gdzie znajdują się dane, czy dane znajdują się na serwerach firmy, czy dane znajdują się na serwerach usługodawców informatycznych. W związku z tym biegły rewident powinien skontaktować się i porozmawiać z tą firmą zewnętrzną IT.
A po co w ogóle takie informacje biegłemu rewidentowi?
Ta informacja jest niezbędna do tego, aby zrozumiał kluczowy proces informacyjny, na którym opiera się sprawozdanie finansowe. To nie jest tak, że biegły rewident opiera się wyłącznie na wydrukach z dokumentów, z zapisów księgowych. On musi wiedzieć, gdzie te dane się znajdują. Musi wiedzieć, czy te dane są bezpieczne. Jeżeli rozmowa z ekspertem IT potwierdzi, że dane nie są archiwizowane albo dane nie znajdują się na serwerach firmy, to może się okazać, że pewne ryzyko IT nie jest zarządzane odpowiednio przez firmę i biegły rewident powinien przekazać tę informację zarządowi bądź radzie nadzorczej, kończąc badanie, bądź nawet już w trakcie tego badania.
Wróćmy jeszcze do wcześniejszego pytania, bo mówiłam też o doradcach podatkowych, prawnikach z innej kancelarii, czy nawet bankiem. Jakie tutaj informacje mogą być ciekawe dla biegłego rewidenta?
Z takiego osobistego doświadczenia mogę powiedzieć, że w przypadku klientów, którzy mają trudności z uzyskaniem finansowania, przedłużenia finansowania z bankiem, sama informacja od zarządu może nie być wystarczająca, może nie być wyczerpująca. Zarząd niekoniecznie może nawet chcieć, bo to też biegły rewident ten zawodowy sceptycyzm bierze pod uwagę, może chcieć przekazać wszystkie informacje i biegły rewident może uznać, że warto porozmawiać również z opiekunem badanego klienta w banku, jakiego rodzaju przesłanki decydują o tym, że kredyt może nie być udzielony, bądź też kredytowanie jest rolowane na przykład co kwartał.
Wróćmy teraz do pracowników w firmie. Jakby pan chciał poradzić, jak rozmawiać z biegłym rewidentem. Na początku mówiliśmy o tym, że pracownicy mogą się bać tej kontroli, ujawniania błędów i mogą pewne rzeczy tak jakby zatajać. Jak rozmawiać właśnie z biegłym rewidentem?
Znaczy problemy komunikacyjne zawsze wynikają z jednego podstawowego źródła, a więc niezrozumienia roli osób w danym procesie. Mówimy tutaj o badaniu sprawozdania finansowego. W związku z tym myślę, że tutaj duża odpowiedzialność jest również po stronie firm audytorskich czy biegłych rewidentów, którzy rozpoczynają badania, aby spotkać się z zarządami, wyjaśnić, jaka jest ich rola, jakie jest oczekiwanie, bo również zarządy nie mogą być zdziwione tym, że biegły rewident wychodzi poza departament księgowości. Te obawy, które mają pracownicy obawy, można w jakiś sposób złagodzić, wyjaśniając tym pracownikom, jaka jest rola biegłych rewidentów. Jeżeli biegły rewident przychodzi na obserwację inwentaryzacji, to może wyjaśnić pracownikom, jaka jest rola, że nie on będzie spisywał, nie on będzie inwentaryzował, on chce się przyjrzeć sposobowi, w jaki proces inwentaryzacji jest jest organizowany i myślę, że to daje pewien komfort pracownikom, którzy troszeczkę inaczej podchodzą do działań biegłego rewidenta, już nie typowo działań kontrolnych, kontrolujących ich pracę, tylko kontrolujących ogólnie organizację w firmie. Ale bym powiedział tak, że z biegłym rewidentem trzeba rozmawiać szczerze i otwarcie. Tak? <laughs>
W tym kontekście, jak firma w ogóle powinna przygotować? Bo już pan powiedział, że powinna wyjaśnić, ale czy można właśnie jakoś przygotować, czy dodatkowo pracowników? Na przykład, czy biegły rewident powinien sporządzić listę pracowników, z którymi chce się spotkać i w jaki to sposób można zorganizować, żeby badanie właśnie w jakiś płynny sposób przebiegało?
Ja bym powiedział tak, że podzieliłbym tak w uproszczeniu klientów badanych na dwie grupy. Pierwsza to jest świadoma tego, jaka jest rola biegłego rewidenta i znaczenie procesu badania. I drugie, w którym rzeczywiście ta rola tego biegłego rewidenta jest bardzo często identyfikowana jedynie do projektu na poziomie działu księgowego. W tej pierwszej grupie firmy, i to jest dobra praktyka, traktują proces badania jako pewien projekt. W związku z tym, zanim biegły rewident przyjdzie na badanie, dział księgowy, który jest, można powiedzieć, liderem tego, czy dyrektor finansowy, który jest liderem tego projektu, spotyka się z kluczowymi osobami, uprzedza o tym, że w danym okresie czasu będzie obecny biegły rewident, jaka jest jego rola, że należy przekazywać mu informacje w przypadku wszelkich problemów komunikacyjnych, aby ten proces, projekt przechodził płynnie, przekazywać wszelkie informacje. Więc moja rada jest taka, żeby proces badania sprawozdania finansowego traktować jako pewien projekt. Natomiast w przypadku drugiej grupy firm, tutaj muszę powiedzieć, że ta inicjatywa jednak pozostaje na razie, może pozostać po stronie biegłego rewidenta, który wyjaśnia, czym jest badanie sprawozdania finansowego, oczywiście nie w szczegółach, nie w detalach, ale wyjaśnia swoją obecność w firmie i to, czemu będą służyć jego działania kontrolne, audytowe.
Wspomnieliśmy o zarządzie, wspomnieliśmy o innych pracownikach, ale nie mówiliśmy jeszcze o organach nadzorczych. Czy biegły rewident chętnie rozmawia z organami nadzorczymi?
No i właśnie też życie jest pełne tutaj niespodzianek. Zależy to wszystko od biegłych rewidentów i od rad nadzorczych. Z punktu widzenia warsztatowego, z punktu widzenia celu przeprowadzenia badania, nie wyobrażam sobie, żeby biegły rewident nie skontaktował się z radą nadzorczą, a jeżeli nie ma rady nadzorczej, ze wspólnikami. Dlaczego? Dlatego, że biegły rewident pracuje de facto na ich rzecz. To biegły rewident sporządza sprawozdanie z badania, które jest de facto dokumentem pozwalającym Radzie Nadzorczej czy właścicielom rozliczyć działalność zarządu z minionego roku. Bardzo ważne są relacje z Radą Nadzorczą. Pierwsza rzecz, biegły rewident powinien poznać system, sposób, w jaki Rada Nadzorcza w ciągu roku nadzoruje działalność zarządu, bo trudno sobie wyobrazić, że Rada Nadzorcza raz w roku spotyka się i jedynie spotyka się w celu oceny działalności zarządu wyłącznie na podstawie rocznego sprawozdania finansowego. To jest zły model, to jest nieskuteczny model, bo w ciągu 12 miesięcy może się wydarzyć wiele rzeczy, które mogą albo skłonić do Radę Nadzorczą do zmiany zarządu, mogą skłonić do wprowadzenia ograniczeń w procesie decyzyjnym zarządu, jeżeli zarząd nie będzie oceniany pozytywnie w trakcie roku. Więc poza tym z punktu widzenia samego procesu identyfikacji ryzyk, o którym mówiłem wcześniej, może się okazać, że ani zarząd, ani pracownicy nie wskażą na ryzyka, które w rozumieniu Rady Nadzorczej jednak mają miejsce. Poza tym, i to jest chyba też kluczowy element też procesu badania, który jest ważny chociażby z punktu widzenia ryzyka fraudowego, ryzyka oszustw. Wymiana informacji i rozmowa z Radą Nadzorczą może się okazać, że zarząd realizuje transakcje, o których Rada Nadzorcza nie wiedziała, jakieś są nietypowe sprzedaże majątku i może odpowiednio wcześniej zareagować w ramach swoich zadań nadzorczych, więc spotkania z Radą Nadzorczą są istotne.
A czy audytor ma nieograniczony dostęp do informacji, czy są jakieś jednak ograniczenia?
No, jeżeli spojrzymy na sprawozdanie finansowe i powiemy, że to jest obraz biznesu, który jest prowadzony przez firmę, to trudno sobie wyobrazić, żeby można było określić listę informacji, do których biegły rewident nie powinien mieć dostępu. Jeżeli audytowana jest sprzedaż, to automatycznie nie tylko dostęp do faktur jest konieczny, ale również do umów, do zamówień. Jeżeli należności nie są spłacane, to co jest jeszcze istotne, to jest istotne, aby przejrzeć korespondencję z klientem dotyczącą planowanej czy zamierzonej odroczonej płatności, spóźnionej płatności. W przypadku przedsiębiorstw budowlanych realizujących kontrakty długoterminowe, rola audytu nie ogranicza się, biegłego rewidenta nie ogranicza się wyłącznie do sprawdzenia faktury i protokołu odbioru prac. Konieczne jest przejrzenie dla wybranych, dla testowanych zleceń dokumentacji z całego procesu budowlanego. Oczywiście występują sytuacje, w których biegły rewident może mieć potrzebę skorzystania z ekspertów z dziedziny, ze szczególnej dziedziny, na przykład z budownictwa, ale nie wyobrażam sobie, znaczy nie ma takich dokumentów, do których biegły rewident nie powinien mieć dostępu.
Z drugiej strony firmę zabezpiecza to, że biegły rewident jest objęty tajemnicą zawodową, ale nie zawsze są wyjątki.
Tak, biegły rewident jest objęty tajemnicą zawodową. Proszę zauważyć, że wszelkie informacje, które są objęte dokumentacją z badania, są niejawne dla osób trzecich. Oczywiście są też przepisy szczególne, ustawowe, które wymagają od biegłych rewidentów, ale nie tylko od biegłych rewidentów, pewnego ujawniania, pewnych transakcji. Przykładowo ustawa o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu wymaga, aby nie tylko biegły rewident, ale z tego co wiem również doradcy podatkowi, prawnicy w jakiejś części i inne profesje zawodowe informowały o transakcjach, o podejrzanych transakcjach. I oczywiście pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy.
że w kontekście badania sprawozdania finansowego biegły rewident wydaje ostatecznie sprawozdanie ze swojej pracy. To się nazywa sprawozdanie z badania. Jeżeli firma badana nie godzi się na dokonanie odpisu aktualizującego należności, to ta informacja jest bardzo ważna dla osób trzecich, dla finansujących, chociażby dla banku. Trudno sobie wyobrazić, żeby ta informacja nie była ujawniona publicznie w opinii biegłego rewidenta. Ale jeżeli te odpisy aktualizujące zostaną utworzone zgodnie z zaleceniem biegłego rewidenta, wtedy ta informacja nie ujrzy światła dziennego i będzie traktowana jako korekta księgowa.
O błędach porozmawiamy sobie później, natomiast chciałam się spytać jeszcze, czy spółka popełnia jakieś błędy przy wyborze audytora, które mogą mieć wpływ na przebieg badania.
Są błędy wynikające z tego, że traktuje się bardzo często firmy audytorskie jako podmioty o równoważnych zdolnościach do przeprowadzenia audytu. W gruncie rzeczy firmę audytorską, wybierając firmę audytorską, trzeba brać pod uwagę strukturę organizacyjną, strukturę korporacyjną, do której należy firma, również system, stopień zinformatyzowania danych księgowych, żeby uprzedzić i samego biegłego rewidenta, który chce się podjąć badania sprawozdania finansowego, żeby nie dokonać wyboru tej firmy audytorskiej, która zna się na sztuce audytu, ale która nie posiada zdolności organizacyjnych do podołaniu temu. Przykładowo, jeżeli firma należy do grupy kapitałowej, która jest zarządzana przez firmę zagraniczną, gdzie członkowie Rady Nadzorczej są osobami zagranicznymi, bardzo często występuje konieczność komunikacji w języku obcym. No to oczywistym jest, że i część dokumentacji również nadzorczych jest w języku obcym, często to jest język angielski, więc firma audytorska musi mieć zdolność do tego, aby być w stanie komunikować się, ale także czytać i rozumieć dokumenty obcojęzyczne. To nie jest tak, że jeżeli występuje umowa w języku angielskim pożyczkowa, to wystarczy ją przetłumaczyć. Często jest tak, że trzeba też porozmawiać nie tylko z członkami Rady Nadzorczej, ale również z członkami zarządów. Bardzo często prezesi w takich spółkach również są osobami zagranicznymi, a trudno wyobrazić sobie przeprowadzenie badania bez rozmowy z prezesem.
To wróćmy teraz do tych błędów w sprawozdaniu, a raczej to, na czym biegłemu rewidentowi zależy. Wiadomo, że zarząd chce przedstawić taką sytuację spółki, żeby wypaść jak najlepiej, czyli może zawyżać ten wynik, bo w odróżnieniu od wyniku podatkowego, który firma chce zaniżyć, to w przypadku wyniku w sprawozdaniu chce zawyżyć, bo też wiążą się z tym chociażby dywidendy czy inne korzyści. I właśnie jakie biegły rewident najczęściej tutaj widzi błędy i spółka może złym słowem jest musi skorygować, no bo ona nie musi, ale tak jak pan wcześniej powiedział, że jeżeli nie skoryguje, to zostanie to uwidocznione w sprawozdaniu z audytu.
Rodzajów błędów rzeczywiście jest wiele, ale wprowadzając do tych najważniejszych, to tak jak pani powiedziała, rzeczywiście jest tak, że w sprawozdaniu finansowym największe ryzyka zniekształceń, które biegły rewident notuje, to jest właśnie zawyżanie aktywów poprzez nieobejmowanie odpisami aktualizacyjnymi, czy to zapasów, czy to należności, czy to środków trwałych, które już nie są używane od lat, bo też się tak zdarza. Bardzo często prace rozwojowe prowadzone na rzecz jakiegoś produktu są zarzucane i wciąż pozostają w bilansie i nie są wyksięgowywane. To są na przykład duże nakłady i wtedy zarząd stara się nie spisywać. I to nie jest też tak, że zarząd, i to jest też bardzo, bardzo charakterystyczne dla naszego zawodu, dla naszej odpowiedzialności w procesie badania, że nie zawsze zarząd nie godzi się na spisanie, ale liczy na to, że biegły rewident pewnej rzeczy nie zauważy, nie spisze, w związku z tym aktywa pozostaną nienaruszone w wersji sprzed badania. Bardzo specyficzne też są sytuacje związane z udziałami w spółkach zależnych, ale nie tylko, w innych zewnętrznych podmiotach, które nie wykazują dochodu, które są nieaktywne i zarząd również bardzo często odmawia dokonywania korekty wartości, powołując się na tym, że nie ma żadnych strat, ale z drugiej strony aktywa spółek, aktywa netto spółek, w których posiada firma udziały, są o wiele niższe niż cena zakupu. Więc to są tego typu kwestie związane z aktywami, ale również mają miejsce odpowiednio błędy po stronie zobowiązań. Do nich należą najczęściej brak rezerw na straty związane z zawartymi i realizowanymi kontraktami, brak odpowiedniej rezerwy na rozpoczęte, na pojawiające się roszczenia od kontrahentów czy innych stron. To jest też tak, że są firmy, które są zarządy, które nawet nie biorą pod uwagę tego, aby przekazać tę informację do księgowości, stąd nie ma tej rezerwy. Ale są też sytuacje, w której zarządy nie przekazują tej informacji do księgowości po to, żeby tej rezerwy nie było. I jeżeli biegły rewident, tutaj znowu wracając do naszego wcześniejszego pytania, jeżeli biegły rewident opierałby się wyłącznie na wiedzy z księgowości odnośnie prawidłowości sprawozdania finansowego, to wielu rzeczy nie dostrzegłby. Rozmowa z prawnikami, rozmowa z działem sprzedaży może wskazać na to, że istnieją przesłanki na utworzenie rezerw na straty, których nie ma w badanym sprawozdaniu finansowym.
Badanie kończy się sprawozdaniem z audytu, tak jak wcześniej mówiliśmy, ale czy spółka dostaje też jakieś wytyczne dodatkowo, żeby to, co biegły rewident zauważył, żeby na przykład usprawnić swoje działanie?
W całym procesie badania sposób komunikowania się biegłego rewidenta z jednostką już jest elementem rekomendacyjnym, bo biegły rewident, sprawdzając pewne dokumenty, omawiając pewne reguły księgowe, wskazuje też na dobre praktyki, jakie powinny być w danym obszarze.
I osoba odpowiedzialna za dany obszar badany, czy to sprzedaży, czy kalkulacji cen, czy kontroli rentowności, czy to może być główny księgowy, kontroler finansowy, czy sprzedawca, już z tej rozmowy już może wyciągnąć pewne wnioski i zastosować je w swojej praktyce. Oczywiście te same wnioski mogą zostać spisane przez biegłego rewidenta na koniec badania i przekazane zarządowi z rekomendacją do rozważenia, czy pewne obszary nie powinny być usprawnione. To jest dodatkowy element, który rzeczywiście pojawia się i który powinien być brany pod uwagę w kontekście poprawy funkcjonowania firmy.
Na koniec chciałam się spytać o jeszcze jedną rzecz. Wiele osób słyszało o zmianach, które zostały wprowadzone w ubiegłym roku po aferze GetBack. Dotyczą głównie biegłych rewidentów, ale chciałam się spytać, czy w jakiś sposób one nie wpływają na badane spółki.
Te zmiany de facto dotyczą nie tylko biegłych rewidentów, ale klientów badanych. Natomiast to, czego trzeba być świadomym, to te zmiany regulacyjne nie wprowadzają żadnych zmian w warsztacie biegłego rewidenta, w standardach badania, które są podstawą do przeprowadzenia całego procesu audytu sprawozdania finansowego. Wprowadzają na pewno elementy troszeczkę utrudniające sporządzenie dokumentacji z badania, ponieważ te regulacje wymagają, aby dokumentacja była sporządzona w języku polskim i to jest dodatkowe obciążenie dla klientów badanych, którzy powinni przedstawiać biegłemu rewidentowi, nawet jeżeli ten biegły rewident zna język angielski czy francuski, przekazywać dokumenty przetłumaczone na potrzeby samego badania sprawozdania finansowego. Czasami może być tak, że ten proces tłumaczenia może wydłużyć troszeczkę proces badania. Myślę, że sankcje i kary, które grożą za nieprawidłowe zachowanie się uczestników procesu badania, zarówno po stronie klientów badanych, jak i biegłych rewidentów, buduje taki obszar niepewności, a to jest znaczy niepewności, czyli de facto ryzyka biznesowego zarówno po stronie firmy audytorskiej, zarówno po stronie klienta badanego, a to będzie miało i ma wpływ, jak widać, na ceny badania, które idą w górę. Również wielu biegłych rewidentów decyduje się na zamknięcie firm audytorskich i to jest też związane z niepewnością działań administracji, która będzie kontrolować, administracji państwowej, która będzie teraz kontrolować działalność firm audytorskich, czyli Polskiej Agencji Nadzoru Audytowego.
I na tym zakończymy naszą rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.